Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Witajcie w 47. odcinku mojego newslettera i 11. jednocześnie odcinku podcastu ADHD Doers. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym poruszyć temat męskości, ponieważ mam wrażenie, że w dzisiejszych czasach za mało mężczyźni mówią o mężczyznach, za mało mówi się o emocjach, za mało mówi się o odwadze i pewności siebie, ale takiej dobrej, niezarozumiałej, takiej, która potrafi znaleźć więź, relację z drugim człowiekiem i dzisiaj weźmiemy na tapet relację z dzieckiem. Historia, którą dzisiaj opowiem wam, jest autentyczną historią Marka i Gniewka. I leci ona tak. Marek, trzydziestokilkuletni warszawiak z dziada pradziada, kopał ze swoim synem w piłkę na podwórku. Chłodny wiatr przewiewał przez osiedle, ale Gniewko zdawał się tego nie czuć. Jak to on? Siedmiolatek o niekończących się pokładach energii. Już od rana był w nieustannym ruchu. Biegł, skakał, turlał się po dywanie, po trawie, śmiał się, obrażał, znowu się śmiał. Wszystko w nim było duże. Emocje, reakcje, marzenia, złość. Zawsze tak było. A zabawa w piłkę była dla niego wszystkim, nie tylko sportem. To była istna, sensoryczna fiesta. Bieganie, rywalizacja, bliskość z tatą, napięcie, wyzwania. Gra była jak tlen, a dzień bez gry w piłkę nie miał smaku i należało spisać go na straty. Kiedy siedmioletni Gniewko grał w piłkę, to grał zawsze całym sobą. Mama mogła wołać go na obiad 20 razy, a on i tak niczego nie słyszał. A kiedy czas gry kończył się, no cóż, kończył się dla Gniewka również i cały świat. A przynajmniej tak mu się wydawało. Tym razem było podobnie. Marek stracił kolejnego gola, a Gniewko przyjął pozycję Cristiano Ronaldo i krzyknął Su! Ech, piękny strzał, Gniewko. No dobra, wygrałeś, powiedział Marek. Super gra. Dzięki, synu, kończymy, a ja idę dokończyć oświetlenie w ogrodzie, powiedział Marek, oddychając ciężej, niż by chciał się do tego przyznać. Ale chłopiec natychmiast poczerwieniał na twarzy. Tak jakby ktoś wyrwał mu z ręki jego ulubionego pączka, którego on ledwie zaczął jeść. Nie, jeszcze jedną, niemal krzyczał. Marek pokręcił głową. Synek, umówiliśmy się, że gramy do 10. Robi się ciemno, a ja mam jeszcze robotę. To wystarczyło. Gniewko pękł. Najpierw zrobił wielkie oczy, potem zatrzęsły mu się usta, a po chwili wybuchł pełnym, dramatycznym płaczem, takim, który potrafią tylko dzieci. Głośnym z serca, z poczuciem niesprawiedliwości większej niż wszechświat.
Ale Marek pozwolił mu płakać. Pozwolił mu również złościć się. Widział już podobne sceny i wiedział, że trzeba dać emocjom wypłynąć, tak jak daje się deszczowi spaść zamiast krzyczeć na chmury. Ale widział też, że jest zimno, a chłopak stał bez kurtki. Podszedł spokojnie, przykucnął i powiedział: Widzę, że jest ci ciężko. Przykro mi, kiedy tak się złościsz, kiedy tak płaczesz. Słuchaj, może wróć chociaż do domu, bo tutaj jest naprawdę zimno. I wtedy usłyszał: odwal się. To uderzyło go jak kamień. Prosto, ostro, z bliska. Marek poczuł, jak jego ciało napina się pod wpływem impulsu, jak ego chce natychmiast odpowiedzieć stanowczo, surowo, może nawet krzykiem. W jednym ułamku sekundy przez jego głowę przebiegły obrazy znanych mu reakcji. Matka wymierzająca karę kablem, ojciec uciszający wrzaskiem i zakazujący wszystkiego, na czym małemu Markowi zależało. Tamte reakcje były szybkie, brutalnie skuteczne i zupełnie nieprzemyślane. Ale Marek nimi nie był. Wiedział też, że jest dorosły, dlatego wstał, nic nie zrobił, tylko wrócił do mieszkania. Usiadł na kanapie i splótł ręce na piersi. Myślał. Zastanawiał się, jak zareagować. W tym momencie, w tej krótkiej chwili między zranieniem a odpowiedzią, przed jego oczami przeleciały dwa krótkie filmy. Film pierwszy. Czerwone krople Theralen. Nie chciał jechać. Kurwa, jak on bardzo nie chciał jechać. Trzymał się framugi jak krawędzi nad przepaścią. W tamtej chwili naprawdę czuł, że od tego zależy jego świat. Nie pamiętał, dlaczego nie chciał jechać. Pamięta za to matkę stojącą z boku z oczami pełnymi bezsilności. Próbowała tłumaczyć małemu Markowi, że musi jechać ze swoim ojcem, bo tak się z ojcem dogadali, że tak trzeba, że inaczej nie może, że ustalenia. Ojciec czekał już przy drzwiach, niecierpliwy, chłodny, skupiony na zadaniu, jak zawsze. Jego ręka zacisnęła się na 10-letnim ramieniu Marka. Chodź, Marek, słyszysz? Marek! Marek! Głos, który nie znosił sprzeciwu. A chłopiec się zaparł. Zacisnął palce na framudze, aż zbielały mu palce. Płakał, wył, krzyczał. Nie chcę, nie chcę, mamo. Ojciec ciągnął go coraz mocniej. W końcu wygrał, zawsze wygrywał. Do windy, z windy, po klatce, po schodach, do samochodu. Ruszyli. Droga do domu trwała 45 minut. Przez całą drogę chłopiec płakał. Jedyna myśl, jaka przychodziła przez głowę, to było wrócić. Wrócić do mamy.
Nie chciał być z ojcem. Kiedy dotarli, wcale nie było ulgi. Ojciec nawet nie próbował go przytulić, nie próbował porozmawiać. Zamiast tego dał czerwone krople jego babci. Teralen. Lek babci, który babcia dostawała na uspokojenie, bo w swoim Alzheimerze potrafiła mieć napady agresji. Ojciec nalał krople na cukier, zupełnie jakby dawał lek babci. Nie był lekarzem, ani nie konsultował tego ze specjalistą. Pragnął jedynie, by chłopiec wreszcie przestał płakać. Masz to wziąć, syknął. Początkowo chłopiec protestował, ale w końcu się poddał. Ze strachu. Czuł się zupełnie bezsilny. Kiedy brał do ust łyżeczkę z cukrem i kroplami, miał jedną myśl. Jego uczucia nie liczą się, kiedy ojciec chciał spokoju. Zrozumienie chłopca wymagało empatii i rozmowy. A ojciec nie umiał w empatię. Rozmowa była dla niego zawsze pojedynkiem, a nie spotkaniem. Szło o honor, o rację, nigdy o zrozumienie. I film drugi. Smycz, pas i kabel. Marek znowu coś przeskrobał. Nie pamiętał, co dokładnie. Pamiętał za to miękkie nogi i mrowienie biegnące po plecach, bo wiedział, co go czeka. Uciekł pod stół. Stół miał długi obrus, więc miejsce zdawało się dawać pełną prywatność i bezpieczeństwo. Tam często też chował się ich ukochany pies, Zula. A psy mają dobry instynkt. Ale matka podeszła i podniosła bok obrusu. Bez słowa. Złapała go. Przełożyła go przez kolano. Najgorsze nie było uderzenie. Najgorsze było czekanie na nie. Czy będzie mocniej niż poprzednio? Czy będzie smycz, pas czy kabel? Oby nie kabel. Potrafił owinąć się wokół biodra i wtedy bolał nie tylko tyłek, ale i bok. Matka na szczęście uderzała tylko raz, więc gdy już poczuł ból, to wiedział, że gorzej nie będzie. Już po wszystkim. I wtedy wróciła rzeczywistość przed oczy dorosłego Marka. I wiedział już, co zrobi. Wstał, wyszedł przed dom i zdecydowanym krokiem podszedł do syna. Bez słowa podniósł go i zaniósł go do pokoju. Gniewko szlochał, kopał lekko nogami, wciąż walcząc ze światem, który odsunął mu piłkę sprzed nosa. Marek położył syna na łóżku i powiedział: Synu, przesadziłeś. Nie możesz tak bez szacunku odzywać się do ojca. Ochłoń w pokoju i porozmawiamy, jak się uspokoisz. Syn nic nie odpowiedział. Marek wyszedł z pokoju i zamknął za sobą drzwi. Zszedł na dół. Ale zaledwie po chwili drzwi na górze otworzyły się z trzaskiem. I tak wiem, że dostanę karę, krzyknął Gniewko. Synu, weź, to nie jest moment na to. Ochłoń, zamknij drzwi. Sam się zamknij! Odkrzyknęło dziecko i z hukiem zamknęło drzwi. Zabolało.
Mocniej niż by się z tego spodziewał. Marek poszedł więc robić oświetlenie w ogrodzie. Wiedział, że nie ma co teraz osadzać się w swoich emocjach. Praca fizyczna go uspokajała. Kabel, wiertarka, narzędzia, wszystko to wymagało skupienia, które pozwalało wypełnić czas oczekiwania na ochłonięcie syna. Kiedy tak pracował, to zastanawiał się, czemu zachował się tak, jak się zachował. Przecież wyniósł z życia inne lekcje. Co jednak powstrzymało go, by nie uderzyć swojego syna? No bo przecież mógł. Psycholodzy twierdzą, że bite dziecko odczuwa wstyd. Ale mały Marek, kiedy sam był bity, to nie czuł wstydu. Nie czuł też żalu ani złości. Wiedział przecież, za co dostawał i w zasadzie nie było to czymś wyjątkowym, bo w latach 90. bicie dzieci było na porządku dziennym w większości domów. Natomiast teraz, po latach, Marek wiedział, że problem leży gdzie indziej. Wiele lat zajęło mu przepracowanie, że wolno mu popełniać błędy. Za każdym razem, kiedy karano go bardzo surowo za jego błędy, to budował się w nim lęk przed omylnością. A ten lęk, ten strach jest gorszy niż chwilowe upokorzenie, jakim jest klaps. Rozwala całą pewność siebie. Rozwala zrozumienie potrzeby popełniania błędów i poczucie sprawczości. No bo skoro nie wolno się mylić, to może nie warto zaczynać. I dlatego Marek nie uderzył. Uderzyć zawsze będzie można, ale gdy już to się zrobi, to nie można tego cofnąć. A wywołana klapsem trauma może się ciągnąć przez całe życie. Znał to w końcu z autopsji. I dlatego odszedł. Nie dlatego, że miał syna gdzieś, tylko dlatego, że znał siebie i swoją przeszłość. Chciał zareagować inaczej niż to, co miał wdrukowane. Dziecko potrzebuje zrozumienia i uznania swoich odczuć, a nie walki. Jego imiennik Marek Aureliusz mawiał: człowiek nie staje się twardszy od twardego traktowania. Po godzinie Marek wrócił do domu. Gniewko był już na dole, leżał na sofie z głową w poduszce, nadal nabuzowany. Uspokoiłeś się już? Pogadamy? Zapytał. Chłopiec natychmiast znów eksplodował emocjami. Marek wziął go więc po raz drugi na ręce. I choć Gniewko protestował, wyrywał się, rzucał w powietrze ostre słowa, to Marek zaczął go nieść po schodach do jego pokoju. Jednak po chwili z ust dziecka padły słowa, jakie nigdy nie powinny paść z ust siedmiolatka. Słowa jak noże. Nie do zacytowania. Zbyt mocne, zbyt dorosłe. Marek zatrzymał się wtedy, zdjął syna. Usiadł naprzeciwko niego, zmęczony, ale wciąż obecny. Słuchaj, czemu to powiedziałeś? Spytał cicho, ale stanowczo. Chłopiec nic nie odpowiedział.
Czemu? Powtórzył. Czemu powiedziałeś to, co powiedziałeś? W końcu Gniewko wyszeptał: Nie wiem. Ale Marek wiedział, że kiedy chłopiec mówił nie wiem, a przed chwilą był w emocjach, to znaczy, że żałuje tych słów. Usiadł bliżej. Synu, czy ty wiesz, jak bardzo cię kocham? Te słowa były dla mnie, były straszne, były niesprawiedliwe. Wiem, nie jestem idealnym ojcem, wiem, popełniam błędy, ale nie zdajesz sobie sprawy, ile jestem gotów dla ciebie poświęcić. A to, co powiedziałeś, było bardzo przykre. Kiedy Marek to mówił, to miał łzy w oczach. I wtedy chłopiec, jakby coś w nim pękło, wypalił: tak? No to czemu tyle pracujesz? Nie spędzasz ze mną czasu. Mama więcej ze mną jest. Marek poczuł, jak coś w nim osiada ciężko. Bo chłopiec miał rację. Nie do końca, nie zawsze, ale miał prawo tak się czuć. I to było najważniejsze. Powiedział: chciałbym, synu, spędzać z tobą czas. Naprawdę. Ale ja też mam swoje rzeczy. Praca to moja zabawa. Robienie oświetlenia to moja zabawa. Majsterkowanie też. Siedzenie przed komputerem także. I potrzebuję na to miejsca i przestrzeni. Tak samo jak ty potrzebujesz grania w piłkę. I ty chcesz, żebym bawił się tylko w twoje gry. Jak możemy to pogodzić? Bo ja nie wiem, ale chciałbym z tobą spędzać więcej czasu. Zapadła cisza. Taka prawdziwa, w której dziecko zaczyna myśleć, a dorosły zaczyna czuć. Nie wiem, mruknął po chwili chłopiec. Znowu chwilę milczeli. Mogę cię przytulić? Zapytał Marek. Nie wiem, odpowiedział chłopiec. A nie wiem w takim momencie znaczy tak, bardzo tak, tylko trudno mi to przyznać. Marek przytulił syna. Gniewko nie odsunął się nawet o centymetr. Chłopiec drżał jeszcze minimalnie. To były resztki emocji, które nie znalazły drogi ujścia. Nadmiar, przeciążenie. Dzieci nie mają filtra. Wszystko przechodzi przez nie na pełnej mocy. Synu, wiem, nie jestem idealny, powiedział Marek. Popełniam błędy. I one są moje, nie twoje, ale robię co mogę, by podejmować decyzje w dobrej wierze. Kocham cię bardziej niż myślisz. I nawet jak 100 razy mnie obrazisz, ja wybaczę ci 101 razy. Bo jestem twoim tatą i zawsze będę. Rozmawiali jeszcze długo. O emocjach, o wybaczaniu, o czasie tylko dla siebie, o czasie dla innych. O tym, że złość nie jest wrogiem, jest komunikatem. W końcu Marek poprosił. Spójrz mi w oczy. Po co?
Bo kiedy patrzysz komuś w oczy, to uwalniasz emocje. Wtedy emocje znajdują drogę na zewnątrz. Gniewko spojrzał. Patrzyli tak chwilę. Nadal jestem zły, powiedział chłopiec. Wtedy Marek uśmiechnął się lekko. Bardzo delikatnie. Ale to wystarczyło, by Gniewko zaczął się śmiać. Nie rozśmieszaj mnie, wrzasnął przez śmiech. Okej, okej, już nie będę. Zobacz. Gniewko znów spojrzał Markowi w oczy. Głęboko. Marek zachował poważną twarz. Ale Gniewko już nie potrafił. Śmiech wygrał. Marek wiedział, że spotkanie czerni ich oczu zaczęło właśnie pracować. I nagle stało się coś niesamowitego. Gniewko spojrzał na ojca i powiedział: tato, no, to może pobawimy się 30 minut w moją zabawę, a potem godzinę w twoją. W sensie? No, może razem zrobimy oświetlenie na ogrodzie. Jasne, chętnie. Kiedy? No, teraz. Marek bez słowa wstał i razem z chłopcem zeszli na dół. Marek wyszedł na taras. Po chwili dołączył do niego Gniewko, ale Gniewko był ubrany w czapkę i kurtkę. Pierwszy raz z własnej woli ubrał się cieplej. Patrz, tato, ubrałem się, żeby nie zmarznąć. Marek uśmiechnął się, pogłaskał syna po głowie i przytulił. Wiedział, że to dla niego, że to cieplejsze ubranie to most zbudowany po tej burzy. Nie dla wygody, ale dla bliskości. I pomagali sobie. Chłopiec we wszystkim ojcu pomagał, a ojciec uczył syna, jak płynie prąd, co oznaczają kolory kabli i po co montuje się puszki. Kiedy kończyli montować oświetlenie, to było już ciemno. Ale gdy włączyli światło, to znowu było jasno. Tato, a pamiętasz, że jak się pobawimy w twoją grę, to potem pobawimy się w moją? Tak. To co? Gramy? I poszli pokopać w piłkę. Bez fochów, bez łez, bez żalu. Z czystą radością. I może więc dziecko nie potrzebuje nieomylnego rodzica. Może potrzebuje rodzica, który kocha. I gdy się myli, to nadal robi to w poczuciu szacunku, rozumieniu i rozmowy. W to przynajmniej wierzył Marek. A ty? Jestem ciekaw, co sądzisz o tej historii. Daj znać. Dzięki.